Cześć, witam Was w pierwszym odcinku z gry Deluxe Ski Jump 4. Popularnie mówiąc DSJ4. Dzisiaj zagramy sobie Puchar Świata. Wybierzemy skocznię. O, już mam, bo poprzednio nie udało mi się tego nagrać. 36 skoczni wybrałem Wisła, Wisła, Kuusamo, Kuusamo, Engelberg, Engelberg, Kłopie, Kłopie, Park City, Park City, Villach, Villach, Willingen, Willingen, Oberstdorf, Garmisch, Bischofshofen, Bischofshofen, mniejsze, bo to turniej czterech skoczni. Potem Sapporo, Sapporo, Zakopane, Zakopane, Klingenthal, Klingenthal, Bad Mitterndorf, Bad Mitterndorf, Planica, Planica, Villach, Villach, Harrachov, Harrachov, Mistrzostwa Świata w Val di Fiemme, Val di Fiemme, większej skoczni Planica, Planica, no i dobra. Zawodników wygrałem Andreasa Wellingera, Jurauba, Laniszka, Kubackiego, Hella, Stocha, Geigera, Bicknera, Messika, Słowak z dawnych lat, Hayböcka, Prevca, Żyłę, Kobayashiego, Krafta, Żyłę, Prevca, a tu już mówiłem, dobra. To tyle i rozpoczynamy Puchar Świata. Nie kustomowałem zawodników. Zaczynamy ten puchar Wiśle. Czyli na polskiej skoczni jest wiatr w plecy, a widzę Belka jest już u góry, to bardzo. I zaczyna ten konkurs Piotrek Żyła. Zaczyna go dobrze. 124 metry. Stefan Kraft. Stefan Kraft. Zobaczmy, jak pójdzie Stefanowi Kraftowi. Stefan Kraft. Pierwsze miejsce. No bo musiał wyprzedzić Polaka, chociaż skoczył metr bliżej. Kamil Stoch. Mamy nadzieję, że będzie teraz prowadził. Jest drugi. Ale tylko 1/10 przed Piotrkiem. Andreas Wellinger. Chyba wyłączyłem losową kolejność. No bo zaczynamy w Wiśle, więc dobrze zaczynamy. Jan Hörl. Zobaczmy na Jana Hörla. Austriak w poprzednim znaczeniu, w poprzednim tylko jak ja sobie po prostu tak rozpoczynałem Puchar Świata, to skakał tak sobie i teraz też skacze słabo. Andrzej Jurlaub. Od Amerykańczyka także nie spodziewamy się dalekiego skoku.
To jest teraz Juraup. Juraup skacze pięknie. Sorry, że Juraup jest małą literką, ale zapomniałem dać go dużą. Mam nadzieję, że się nie obrazi. Chociaż wątpię, że to ogląda. Andrzej Lanisek. No zobaczmy na pierwszego Słoweńca. Chyba tak, tak. Na pierwszego ze Słoweńców. No i pierwszy ze Słoweńców miał dobrą wysokość, ale słabo poleciał. Teraz Kevin Bicknell. Amerykańczyk w poprzednim konkursie tak sobie. Znaczy nie w poprzednim, tylko mówiłem już tak jak przed jakimś tam jeszcze zawodnikiem, że po prostu jak miałem własny konkurs, no to tak sobie skakał. Teraz piąte miejsce, 121 metrów. Tutaj różnice są niewielkie między piątym miejscem Bicknella a pierwszym Jurauba, więc teraz drugi ze Słoweńców, Peter Prevc. Wtedy go skustomowałem, bo to jeszcze tak jak mówię, czy poprzedni Puchar Świata, kiedy jeszcze pełnej wersji nie miałem. Ale teraz już mam. No i Peter Prevc 120 metrów i Peter Prevc jest na miejscu szóstym. Ryoyu Kobayashi jako jedyny Japończyk w tym zestawieniu. Zobaczmy na Ryoyu Kobayashiego. Ryoyu Kobayashi dobrze skacze, dobrze. 109, no chociaż nie tak dobrze, bo ósme miejsce jest za Weringerem. Chociaż skoczył 1,5 metra dalej. To wiatr wszystko robi, bo belka jest cały czas taka sama. Dawid Kubacki. No i musiał tak słabo, jeszcze upadł Dawid Kubacki. Tylko 107 metrów, oczywiście ostatnie miejsce Dawida. No i wątpię, żeby tutaj coś się wydarzyło. Michel Hayböck. Michel Hayböck przed punktem konstrukcyjnym ląduje. Karl Geiger. <clears throat> Zobaczmy na Niemca. Karl Geiger. O nie, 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 nie. To będzie słaby skok. Nie, ja niespecjalnie psuję tymi zawodnikami te skoki, bo po prostu jakoś mi idą tak dziwnie ta myszka, no i po prostu no. Martin Mesik, Słowak, zobaczmy. Tu też przekrzywiłem wybicie, no ale skok jest nawet dobry. A chociaż siódme miejsce. Prowadzi Jurau po pierwszej serii, drugi jest Kraft. Dla mnie zaskoczenie, że Jurau prowadzi, ale dobra. Oczywiście Dawid Kubacki jest ten, ale Stoch jest trzeci, Żyła czwarty, więc tutaj będziemy się starać o podium.
Dawid Kubacki. Zobaczmy, czy wywalczy jakieś lepsze miejsce niż to ostatnie. Mam nadzieję, że kogoś tam wyprzedzi, bo skok dobry, za punkt konstrukcyjny. No i teraz Karl Geiger, chociaż Geiger też jest dobry, nie sprawdziłem, ile musi skoczyć Geiger, by wyprzedzić Kubackiego. Ale no Geiger tyle skacze, no i wątpię, żeby ktoś już zepsuł aż tak skok. Jan Hörl 115,5 metra, więc musiałby poprawić swój rezultat o 8,5 metra z pierwszej serii. Hörl. Ale on tak skacze, chociaż nie wiem, pierwszy jest 116. Anže Lanišek 111,5 metra w pierwszej serii, dało mu to 11 miejsce. No, przekrzywy się z progu, za pasywnie, za pasywnie. I trzecie miejsce. Za pasywnie leciał Lanišek. Czy ja nim leciałem? Michael Hayböck. Michael Hayböck. Tak. Dwa razy taka sama odległość. Ryoyu Kobayashi. Gdzieś w okolicach 116 metra musiał wyskoczyć Japończyk. Już Japończyka na to stać i oczywiście na pewno pewnie tyle skoczy. No w okolicach 120, 118,5. Andreas Wellinger, reprezentant Niemiec. Zobaczmy na reprezentanta Niemiec. Miał dobrą wysokość i chyba będzie pierwszy. Drugi, 120 metrów. Przegrał z Ryoyu Kobayashi. Chyba notami za styl. Martin Mesik, reprezentant Słowacji, jest po pierwszej serii na siódmym miejscu. Ale teraz świetny skok. Szybko nim lądowałem, bo inaczej bym tego skoku nie ustał. To 7, 3 razy 17,5. Gracz 120. No dobra, Peter Prevc. 102 skok pierwszej serii na 120 metr, czyli na punkt konstrukcyjny dał mu szóste miejsce Słowencowi. A jak będzie teraz? No on nie wyprzedzi Mesika. Nie, wyprzedził skokiem na tego 121. Chyba notami za styl. Kevin Bickner, reprezentant Stanów Zjednoczonych. No i zobaczmy na reprezentanta USA. Reprezentant USA. Dobrze, dobrze, dobrze. No tak średnio, ale będzie pierwszy. Dwa razy po 121 metrów, o 30. Piotrek Żyła. Tutaj jest walka teraz o podium. Czwarte miejsce po pierwszej serii Piotrek Żyła.
Piotrek Żyła, pięknie! Piotrek Żyła skacze świetnie, 127,5. I teraz Kamil Stoch. Na pewno mamy już podium dla jakiegoś z Polaków, ale kto to będzie? Chyba Piotrek Żyła. Kamil Stoch, no Kamil Stoch skacze słabo. Kamil Stoch skacze na piąte miejsce tym skokiem, że tutaj były małe te... Stefan Kraft. Zobaczmy na Stefana Krafta. Austriak po pierwszej serii był drugi, ale teraz spadnie. Teraz spadnie. Potem skoku na odległość 116,5 metra jest szósty, więc jest Kraft za Stochem. Yeah. Andrzej Jurał pierwszy po pierwszej serii. Oczywiście pewnie Stany Zjednoczone całe się cieszą. Ale niestety nie utrzymał tego prowadzenia. Jest drugi. Ale tak się prezentuje klasyfikacja. No i tak się prezentuje klasyfikacja generalna po jednym konkursie. No i to będzie na tyle już w tym odcinku. Zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, subika na moim kanale. A już się z wami żegnam i zapraszam do kolejnego konkursu w Wiśle już jutro.